No.
Gdybyś miała wesprzeć te osoby po drugiej stronie, ty jako osoba, która już tego doświadczyła, to jakby te słowa brzmiały?
Nie bój się, kochaj życie i idź dalej. I działaj, po prostu działaj. Kieruj się jak zawsze miłością.
Hmm.
To pierwsze, co ma nas napędzać. I staraj się w tym znaleźć coś, co pomoże też innym osobom.
Dzień dobry, dzień dobry. Naturalna kuchnia się kłania w bardzo naturalnej odsłonie z cudownie naturalną naszą Kasiunią. Kasiunia szare geny. Wiecie, ja muszę to powiedzieć, Kasiunia, bo przed chwilą mówię tak do Kasi, Kasiunia, a właściwie to jak ty masz <laughs> nazwisko?
No powiedz. Markiewicz, wiesz, miło mi.
Ale wiesz dlaczego? Bo ja zawsze, a wiesz, ja zawsze Kasiunia szare geny, Kasiunia szare geny, wiesz o co chodzi?
<laughs> Kocham cię. Kasiu, ja wiem, ja mam drugie nazwisko, szare geny.
Tak! Katarzyna Markiewicz, oczywiście szare geny i te nasze cudowne i kaweczki, soplóweczki i wiedza Kasi, bo jest nutrigenomikiem, jest dietetykiem i ma olbrzymią wiedzę i tą wiedzą się z nami dzieli.
Tak.
Ale dzisiaj też dzięki Wam, bo dziękujemy wszystkim patronom, którzy później na koniec odcinka się pojawią, bo dzięki Wam dotarliśmy tutaj do Kasi, do Gniewkowa, województwo kujawsko-pomorskie.
Tak, zgadza się.
Tak jest.
Witam.
Przepiękne też okolice już tych lasów, takich magicznej Puszczy Bydgoskiej.
Tak.
Kasiuniu, jak Ty się czujesz? Moje pierwsze pytanie, tak wiesz, z serca płynące.
No, dziękuję bardzo. Teraz już dobrze. <laughs> Bardzo dobrze, tak.
Teraz już dobrze.
Tak.
Nie wszyscy widzowie wiedzą, chociaż twoi obserwatorzy, a, a ci moi, to też jest tak, że to się wymieni, część pewnie widzów mojego kanału Ciebie zna i zna Twoją historię, że doświadczyłaś w ostatnim czasie diagnozy nowotworu.
Mhm. Tak.
Jak wygląda sytuacja teraz?
No, w tej chwili czekam na kolejne badania, które będą w styczniu.
Mhm.
E, cały czas pracuję nad sobą, e, rehabilituję się, no i przede wszystkim żyję bez bólu, ale ten czas e, określiłabym jako czas, może nie tyle czas nowotworu, tylko czas cudów, jakie w moim życiu zaistniały.
Mhm. Mhm. A zanim porozmawiamy o tych cudach, bo te cuda w życiu się zdarzają i ja pisząc czwartą część książki Naturalnie, Naturalnie dla zdrowia, te kilka lat temu, yy, ostatni rozdział to była rozmowa z lekarzem, profesorem właśnie Iżyckim, onkologiem, który powiedział: ja tyle lat pracuję na oddziale onkologicznym z kobietami akurat, bo, bo, bo zajmuję się nowotworami piersi, między innymi mówi, ja wiem, że medycyna kartezjańska nie wierzy w cuda, no bo tam jest dwa plus dwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale chociaż my jesteśmy wykształceni w tym nurcie, to my się z tymi cudami tu, na tych oddziałach onkologicznych spotykamy.
Mhm.
Zanim zapytam Cię o cuda w Twoim życiu, to najpierw wróćmy do tego początku. Co poczułaś w momencie, kiedy się dowiedziałaś o tym, że te komórki niechciane się pojawiły w Twoim ciele?
Mhm.
I no, wiesz, jesteś postrzegana jako osoba, właśnie to postrzeganie, osoba, która dba o siebie, troszczy się, edukuje innych i tak dalej. I nagle przychodzi taki, wiesz, taka diagnoza.
Mhm. Wiesz, ta diagnoza może i przyszła faktycznie nagle, natomiast ym, ja ją poczułam jako ulgę, bo ja przez sześć lat, mając silne bóle y, w okolicach obojczyka, które pojawiały się szczególnie w nocy i to powinno wszystkich tknąć w tej chwili, wiem, że takie bóle pojawiające się w nocy świadczą o nowotworach.
Mm. Mm. O.
E, natomiast y, ja szukałam sama przyczyn. Znalazłam w międzyczasie sobie mnóstwo różnych y, problemów zdrowotnych, z których wyszłam. Przygotowałam się do tej operacji, która mnie czekała. Ja czuję to tak, jakbym była cały czas prowadzona, wiesz, po drodze.
Mhm.
Wykluczone było wszystko to, co wykluczyć można było.
Mhm.
A więc i zatrucie glifosatem, zatrucie aspergillusem, miałam lambliozę, tak, e, miałam babesiozę, o której w ogóle nie wiedziałam, tak?
Czyli grzybami. Mhm. Mhm.
E, no więc udało mi się z tego wszystkiego oczyścić. No, nadal poszukiwałam e, przyczyny, która e, powoduje te silne bóle w nocy. I w końcu stwierdziłam, nie, no to ja pójdę na własną rękę, już zrobię sobie rentgen. Wzięłam tylko skierowanie od koleżanki. E, Kiedy odbierałam rentgen czternastego lutego <laughs> dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ja mówię, tak zaznaczam ten czternasty luty, bo to jest dzień, kiedy ja się z moim mężem poznałam, więc to jest nasza rocznica, nie obchodzę walentynek, ale to jest taki, taka, tak.
A mąż za ścianą, nawet go trochę słyszymy.
<laughs> To jest taka właśnie taka dla mnie data, najwidoczniej muszę pamiętać ten dzień, czternastego luty.
<laughs> Mhm. Tak.
I odebrałam wynik. Najpierw się rozpłakałam, bo zobaczyłam, że tam trzy czwarte kości jest rozdętej. No nie dziwię się, że takie bóle miałam. Dziwię się natomiast, że ja je wytrzymywałam przez tyle lat. Natomiast poczułam też ulgę.
Mm.
Ja wiem, co mi dolega. Tylko teraz należy coś z tym zrobić.
Mm.
<laughs>
No właśnie. O tym, co robiłaś w trakcie, y, wiem, że przygotowujesz cały e-book i on będzie dostępny właśnie też w intencji pomocy innym osobom, które tego potrzebują.
Mm. Tak.
Dasz nam znać, jak będzie gotowy.
Dam, dam na pewno.
<laughs> Natomiast wiesz, co jest niesamowite, bo jak patrzę na ciebie, to ty świecisz. Ty masz, wiesz, miłość w oczach, ty masz uśmiech taki świetlisty, taki...
Mm.
Nie, nie, człowiek nie ma wrażenia, że ty się obraziłaś na Pana Boga, dlatego że doświadczyłaś takiej choroby.
Ja nigdy tego nie ukrywałam, że jestem osobą wierzącą.
Mhm.
I myślę, że jeszcze bardziej mogłam tego doświadczyć wtedy właśnie, kiedy się rozchorowałam. To był okres Wielkiego Postu.
Mhm.
Już zaraz, tuż, tuż zaczynał się Wielki Post, e, przygotowanie, a ja e, zanim trafiłam na środki, które e, Działały przeciwbólowo i przeciwzapalnie na to miejsce, to miałam bóle co dwie, co trzy godziny, ale to tak straszne bóle, że leżałam, łzy mi płynęły po policzkach, a mój mąż mnie trzymał za rękę, a w tym momencie
Tak. Mhm.
jednak to gdzieś we mnie gra. <laughs> A w tym momencie y, myślami przytulałam się do krzyża y, z Panem Jezusem i mi mówiłam, przetrwam to, przetrwam to. Jestem z Tobą, Panie Jezu, na tym krzyżu. Dam radę. <laughs> Przepraszam, ale to emocje gdzieś tam, wiesz, wracają zawsze.
Nie, to są piękne łzy.
I od początku, od początku to wszystko oddawałam na duszę, za duszę czyśćcowe, ten mój ból, żeby jakiś pożytek z tego wypłynął. Mało tego, poza tym, że właśnie tak działałam, to żeby jakaś, jakiś pożytek z tego był, ja nagrywałam dziennik. Dziennik właśnie z tego wszystkiego, co się dzieje, z tych rzeczy i ludzi, na których trafiam, gdzie ludzie by mogli znaleźć pomoc. Wiesz, to też była swojego czasu yy, i, i w tamtym czasie bardzo ważna dla mnie terapia yy, z jednej strony, wiedząc, że to komuś pomoże i ludzie do tej pory yy, korzystają z tego, yy, bo, bo oglądają ten dziennik, który jest zapisany na Instagramie.
Mhm.
Natomiast yy, wtedy to było dla mnie też ważne, że ja nie robię tego dla siebie tylko, tylko też dla innych, tak?
Mhm.
Łatwiej było przez to wszystko przejść, a jednocześnie ta moja wiara, wiara w Jezusa, codzienna modlitwa do Matki Bożej, e, wtedy, wtedy nie obraziłam się, nie powiedziałam, no tak, coś ty mi zesłał, e, tylko powiedziałam, dobrze, biorę to na plecy, skoro taka moja droga, to idę dalej.
Mhm.
W międzyczasie, jak moja mama się dowiedziała, że ja się tak rozchorowałam, ona się rozchorowała na raka piersi złośliwego, więc wiesz, to doszła jeszcze jedna rzecz, tak? Do tego, żeby modlić się dalej, żeby walczyć, znajdować sposoby i słuchać, słuchać, chociaż nie zawsze ten głos jest taki wyraźny, tak? I tak słyszalny, namacalnie, co Pan Jezus ci mówi, jak cię prowadzi, jaką drogą cię prowadzi.
Mhm.
A to były te cuda, które w życiu spotkałam właśnie w tym momencie, gdzie byłam prowadzona, przygotowywana do tego wszystkiego i to się aż wierzyć nie chce po prostu, w jaki sposób ci ludzie, którzy zostali postawieni na mojej drodze, anioły, te miejsca, kliniki, które, wiesz, nagle otwierały się dla mnie, tak?
Anioły?
Jak oni wszyscy mogli mi pomóc i jak byli niejako przysłani, wiesz, na tą moją drogę, żebym łatwiej przez to przeszła.
Jak się mama czuje?
Dziękuję, zdrowieję. <laughs>
Jakie to jest piękne słowo.
Mhm.
Zdrowieje, zdrowiejemy.
Mhm.
Zdrowieć, zdrowiejemy.
To jest niesamowite. Wspierałyście się tak nawzajem? Czy ty bardziej się opiekowałaś mamą, czy ona tobą?
My się wspierałyśmy nawzajem. Wiesz co, to tak obopólnie, prędzej chyba ja moją mamą, gdyż wiesz, jak ja byłam na kolejnych zabiegach operacyjnych, to był Szczecin, to były Gliwice, to wtedy moja mama tam nie mogła do mnie podjechać, żeby mi pomóc, a sama wymagała już wtedy pomocy, więc potem ja jeździłam z nią do poradni chirurgicznych, onkologicznych i, i no wzajemnie się wspierałyśmy, nie? Zawsze pozostają te telefony. Moje wsparcie dodatkowo suplementacyjne dla mojej mamy, tak?
Mhm.
Dodatkowo to, co ona przechodziła, pokazywałyśmy na Instagramie i te panie z kolei, które cierpiały na nowotwory, zwłaszcza piersi, czuły się podbudowane do dnia dzisiejszego, jak mamy pokażę, no to mam takie informacje, ja też dam radę, ja też dam radę, piszą do mnie właśnie tak.
To jest niesamowite, bo pani profesor Jaśko-Ochojska, z którą też miałam przyjemność przeprowadzić rozmowę, która też przeszła nowotwór piersi, napisała przepiękną książkę Więcej nadziei o raku, stresie i nowych szansach.
Mhm. Mhm.
Zresztą ja tu wrzucę tą rozmowę, żeby przypomnieć, bo być może ktoś po drugiej stronie właśnie będzie mógł yy, się w tej rozmowie przejrzeć, a być może potrzebuje w tym momencie, bo ja wierzę też w takie prowadzenie, że włączamy, klikamy i nagle nam się pokazują te materiały, które mają się...
Tak. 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 Nie ma przypadku.
Tak, jesteśmy, to absolutnie jesteśmy prowadzeni. Natomiast pani profesor mówiła, yy, czy powiedziała, jak ważne jest uważanie na te słowa, co się mówi, bo w kontekście na przykład życia, bo ja się tego pilnuję, jak to usłyszałam każdego dnia, jak nadchodzi taka fala, wie, że trudno jest, czy to będzie choroba, czy cokolwiek.
Mhm. Mhm, mhm. Mhm.
Jaka jest różnica między dam radę, a nie dam rady? W momencie, kiedy mówisz sobie nie dam rady, to twój kortyzol się podwyższa razy kilkadziesiąt w porównaniu do tego dam radę.
Mhm. Mhm, mhm.
A w momencie dam rady, no to jest zupełnie inny. Zobacz, jaki sygnał wysyłasz.
Tak, tak.
Ja dam radę, ja dam radę.
Tak. I mózg przechwytuje to, tak? I słyszy przede wszystkim to nie, albo to, że dam radę.
Tak.
Właśnie.
Jakie emocje ci towarzyszyły w czasie tej choroby i w czasie tych najtrudniejszych chwil, momentów?
Wiesz co, to były różne emocje. Yy, najgorzej było mi przetrwać to wszystko i tak optymistycznie przechodzić yy, wówczas, kiedy miałam tak bardzo silne bóle.
Hmm.
Yy, to to było najcięższe, bo wtedy chyba już o niczym innym się nie myśli, tylko czekasz, kiedy ten ból minie.
Tak.
Natomiast ja zawsze byłam bardzo pozytywnie nastawionym człowiekiem i tak naprawdę kocham życie, kocham ludzi, <laughs> kocham Boga i On mnie przez to wszystko jak takie właśnie swoje dziecko za rękę prowadził, więc te emocje aż dziwne, ale można powiedzieć, że pozytywne, no bo ja ufałam tym wszystkim osobom, które spotykałam na swojej drodze i, i powiedziałam, no skoro Panie Jezu tak mnie prowadzisz, to tak pójdę.
Kochasz życie, prawda? A życie kocha ciebie.
Daj mi, nieraz tylko mówiłam, daj mi tylko znak, czy faktycznie dobrze myślę, żeby przemodlić to, omodlić tak, czy faktycznie do odpowiednich osób trafię.
Te emocje y, były pozytywne. Fakt faktem, że towarzyszył nieraz mi bardzo silny lęk, zwłaszcza podczas badań, ale przerabiałam to z Małgosią, naszą psycholog, wiesz. <laughs> E...
O, Małgosia też tutaj gościła na kanale, to też Wam wrzucę tu materiał, będziecie wiedzieć, o kim mowa, tak?
<laughs> Koniecznie, koniecznie. Tak, tak. E, dlatego, że po badaniu P E T załączyły mi się takie, ja tam leżałam chyba, słuchajcie, w tej rurze z półtorej godziny. To było badanie całego ciała, żeby sprawdzić, czy nie ma tych przerzutów w innych miejscach, tak? Zresztą nie było do końca wiadomo, czy to kostniak, czy chrzęstniakomięsak, czy jaki to jest rodzaj nowotworu. No i to leżenie tam po prostu wpłynęło na mnie potwornie. Ja nie byłam w stanie poradzić sobie z lękami. Zaczęłam się wszystkiego, ale to wszystkiego bać, głośnego, głośnego stuknięcia, puknięcia, e, nie wiem, jak ktoś przyhamował gdzieś jadąc samochodem. To było coś strasznego. I z tymi lękami też musiałam sobie poradzić i z tymi lękami właśnie trafiłam do Małgosi, tak?
Mhm. Ale z fachowcem.
Z fachowcem.
Pamiętam, jak do mnie pisałaś w tym temacie, czy mogę kogoś polecić i akurat właśnie wysłałam Ci y, tutaj namiary do, do Małgosi, która nam też wielokrotnie pomagała, ale no tak, ile mogłam.
Tak. Dokładnie. Tak. Widzisz, jak mnie wspierałaś? <laughs> No.
Pamiętam ten Twój okres, pamiętam i sercem tak byłam przy Tobie i pamiętam, jak pisałaś, że boli mocno i tak dalej. Wiesz, to się współodczuwa.
Mhm, mhm.
Człowiek wrażliwy, ja mówię, błogosławieni są ci wszyscy wrażliwi, <laughs> bo oni współodczuwają.
Tak. Mhm, mhm.
Natomiast, Kasiuniu, gdybyś miała powiedzieć tym osobom, które są po drugiej stronie i słyszą właśnie taką diagnozę, że wykryto u pani komórki niechciane, czy to z powodu bólu, który się pojawił w ciele, czy z powodu badań kontrolnych, które robimy, robimy.
Mhm. Mhm, mhm. Robimy.
Tak, to...
Ja też robiłam i mimo tego miałam taką, tak, diagnozę.
No właśnie.
No.
Gdybyś miała wesprzeć te osoby po drugiej stronie, ty jako osoba, która już tego doświadczyła, to jakby te słowa brzmiały?
Wiesz, y, ja mogę w tej chwili powiedzieć, nie bój się, kochaj życie i idź dalej. I działaj, po prostu działaj. Y, Kieruj się jak zawsze miłością.
Mm.
To pierwsze, co ma nas napędzać. I staraj się w tym znaleźć coś, co pomoże też innym osobom.
Mm.
Natomiast każdy ma inną psychikę.
Tak.
I ja wiem, że ja mogę to powiedzieć i do niektórych trafi to prosto do serca. Tak, <laughs> zapomniałam o mikrofonie. Natomiast e, dla niektórych osób może być to tak wielka tragedia, że może będą musiały już na początku skorzystać z pomocy psychologa.
Ale też idźmy po tą pomoc.
Dokładnie, tak.
Idźmy, korzystajmy z tej pomocy, bo to jest niezwykle ważne. Zobacz, wiedziałeś, że jak sobie z tym, z tymi emocjami nie możesz poradzić, z lękiem i strachem, to nie chcesz z nimi zostać, bo one nie pomogą ci w procesie zdrowienia.
Mhm. Mhm. Tak, dokładnie.
To wtedy trzeba zapukać do drzwi fachowca, który po prostu weźmie nas za rękę, mając narzędzia, nas przeprowadzi, utuli, o, roz, <laughs> Zawsze mówię tak, taki da taki parasol.
Mhm. Mhm. Dokładnie, ochronny.
I to jest, to jest niezwykle ważne, tak.
Mhm. I to nie jest tak, że ja pozostawałam bez suplementacji, nie miałam wspartego organizmu w tym całym procesie. E, tak, ja wiedziałam, jak dobrać sobie suplementację, żeby się wspomóc. Em, a jednak mimo wszystko, e, to była kwestia psychiki i tych emocji, które się w danym momencie nagromadziły. Myślę, że też tych, które przez lata gdzieś tam były nieprzepracowane, a one jak najbardziej się odbiły i zawsze w takich momentach powinniśmy się zatrzymać i zastanowić, co to nam daje, jakie wnioski możemy też z tego wyciągnąć.
Mm. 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 Nadać chorobie sens?
Dokładnie.
Mm.
To jest bardzo ważne.
Masz takie poczucie, że, że ta choroba cię czegoś nauczyła?
Wiesz, że nie zastanawiałam się nad tym nigdy, czy ona mnie czegoś nauczyła. Ja zawsze ze wszystkiego staram się wyciągać wnioski i się uczyć. E, nie tylko na błędach, tak? Mm. Wiesz co, myślę, że ona może nie nauczyła mnie czegoś nowego, ale ona mm, potwierdziła to, że warto dalej żyć dla ludzi i nieść ze sobą miłość w świat.
Wow.
Byłam przez miłość prowadzona. Zawsze miałam w sobie miłość dla ludzi e, i myślę, że udaje mi się nieść ją dalej.
Mm.
Niezobowiązująco, z samego serca.
Mm. Pięknie. Teraz ja będę płakać.
<laughs> Nie płacz, Agnieszko. <laughs>
Patrzę na twoje blizny i zawsze mówię o tym, zresztą też o nich pisałam w czwartej części książki Naturalnie.
Mhm. Mhm.
Cały rozdział poświęciłam bliznom, bo my zawsze, ale a właściwie najczęściej my kobiety chowamy te blizny.
Mhm. Mhm.
Mężczyźni wracają z bliznami i oni są, wiesz, oni są po prostu patrz i podziwiaj, jakie mam blizny.
Tak, twardziele. <laughs> Mhm, mhm.
My kobiety często się ich wstydzimy, chowamy blizny nawet po cesarskim cięciu.
Mhm.
Proszę ciąć tak, żeby nikt nie zauważył.
Mhm.
Patrzę na twoje blizny i myślę sobie, to są blizny miłości do swojego ciała i zwycięstwa.
Tak, i tego, ile ono przeszło. Ja mam dwie i to takie porządne już teraz, tak? Jedna właśnie tutaj, druga na biodrze, bo stamtąd mi wycięto kość, żeby wstawić ją zamiast tego obojczyka. Mm, ciężko było, nie mówię, że nie, dlatego że musiałam się od nowa uczyć chodzić. Tego w ogóle nie brałam pod uwagę, że jak mi wytną kawałek kości, to mój, moje ciało nie będzie potrafiło chodzić, że się tak poprzestawia wszystko w mózgu, że, że zapomnij, jak to się robi. I musiałam się tego uczyć i znów poczuć się dzieckiem. Wiesz, to był taki charakterystyczny rok, bo to ja w ubiegłym roku kończyłam pięćdziesiąt lat. E, I to takie, wiesz, mam poczucie, jakby to było po prostu wejście w nową pięćdziesiątkę, <laughs> e, tak? E, nowa ja, nowe pięćdziesięciolecie, mm, no i nowe blizny na ciele. E, I nie chowam ich, absolutnie. Nie mam w ogóle, wiesz, Takiego poczucia, że musiałabym to zrobić. Jeżeli ktoś mnie o to zapyta, to mówię śmiało, otwarcie, bo taka zawsze byłam i taka jestem. I, i tego nie zamierzam zmieniać. Co się wydarzyło i, i niosę to po prostu z tą swoją historię przez świat.
Mm.
Jednocześnie wspominając o tym, jeżeli ktoś chce słuchać oczywiście, co mi się przydarzyło, jak byłam prowadzona po tej drodze.
Mm. Świadectwo.
Świadectwo. To jest to świadectwo i ten e-book właśnie taki będzie, bo nagrywając prawie każdego dnia, od początku kiedyś dowiedziałam się, no prawie od początku, kiedy dowiedziałam się o tym, co pokazuje, tak, zdjęcie rentgenowskie, przez te wszystkie emocje, które mi towarzyszyły, przez historie, które normalnym ludziom się nie zdarzają, a mi się zdarzyły, nie zawsze były to najlepsze historie, bo ja na wiele rzeczy reaguję, jakby to powiedzieć, jakby bardziej nadwrażliwie niż inni i to, co inni przyjmują, na przykład wlewy z kurkuminy w odpowiedniej dawce, dla mnie musiała to być połowa tej dawki, dlatego że ja reagowałam wstrząsem i przez to też musiałam przejść, a ta kurkumina spowodowała na przykład z jednej strony, że bardzo silnie działała przeciwzapalnie na organizm, przeciwbólowo również na to miejsce i od początku podawania wlewów ja nie miałam już bóli, natomiast też wybiła babesiozę.
Mm. Mm.
Ona też tak działa, bo oczywiście wertowałam badania naukowe, tak, i, i, i to wszystko będzie zapisane w tym e-booku i myślę, że da ono wartość innym ludziom.
Mm.
Właśnie jak przez to wszystko przejść, jaka była moja droga.
Tak.
Być może to jest też droga innych osób, tych, które się do mnie chociażby odzywają, które mają nowotwory bądź przeszły nowotwory, którym nie jest łatwo na tej drodze.
Mm. Intencje. Nadać sens choroby, um, dając im jak najwięcej dobrych intencji, żeby pomagały drugiemu człowiekowi i niosły miłość, bo jednak dbanie o siebie i proces zdrowienia to jest też takie okazywanie sobie miłości.
Mm. Dokładnie. To niosę miłość. Mhm.
Także, kochanie, czego my możemy Tobie życzyć?
Pauza. <laughs> Nie wiem.
To jak u Ciebie jest z przyjmowaniem? <laughs>
Wiesz, wiesz co, przerobiłam to, przerobiłam to wtedy, kiedy ludzie zbierali pieniądze na tą moją operację.
No.
Mieliśmy dwa tygodnie, tak, na zbiórkę i się udało, a to było przecież tak wiele pieniędzy.
Się udało.
Tak. Jednak wiesz co, ja nie wiem, czy właśnie można mi czegoś jeszcze życzyć. Ja w tej chwili mam wszystko. Ja mam naturę, z którą mogę żyć, każdy krok, który mogę, wiesz, poczynić w jej kierunku. Tak, ja mam gdzie mieszkać, mam co jeść, mam ludzi, tak wielu ludzi pełnych miłości, że nie wiem, może po prostu zdrowia. <laughs>
Siejesz miłość, zbiera, zbierasz miłość.
No, dokładnie.
Kasiuniu, to z całego serca życzymy Ci zdrowia, a my jeszcze obiecujemy, nagramy z Kasiunią odcinek, to już teraz Was na ten odcinek zapraszamy. Ja to bym marzyła, żeby częściej się z Kasią spotykać i na różne tematy właśnie rozmawiać, ale nagramy Wam jeszcze odcinek, bo Kasiunia serwuje nam cudowne, zdrowe, grzybowe kaweczki, nie tylko takie kaweczki bez pleśni.
Tak.
Ja Wam dam w opisie link do strony właśnie Kasiuni, Fungus Lab, no ale tak, żeby wiedzieć, jak tam znaleźć.
Mhm, mhm.
I Kasiunia nam już dawno podarowała kod naturalnie, więc też można korzystać i tam sobie się rozgaszczać, wspierając właśnie działalność Kasiuni. Ale jesteśmy umówione na odcinek o soplówce, którą ja uwielbiam dodawać właśnie między innymi do kawki. Także dziękujemy Wam, wszystkiego dobrego życzymy.
Dziękujemy.
Dziękuję, Kasiunia, że mogliśmy tutaj zagościć i, i do zobaczenia.
Dziękuję, kochana. Do zobaczenia.